Księżyc jest jedynym naturalnym satelitą naszego świata, z wyjątkiem maleńkich skał, które czasami znajdują się na naszej orbicie i są tematem wierszy i bajek ze względu na swój obraz, który inspirował ludzkość od tysięcy lat. Więc, co by się stało, gdyby Księżyc nagle zniknął pewnego dnia? Czy nasza planeta może nadal istnieć? A może myślisz, że życie na Ziemi może trwać dalej? Zanim przejdziemy do naszego filmu, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i polubić ten film, który przygotowałam w wyniku długich wysiłków. Na początku był chaos. We wczesnych stadiach powstawania Układu Słonecznego nie było tylko 8 planet. Powstały liczne planety protoplanetarne, które nie mają regularnych orbit, jak obecnie. Nieustannie zderzały się ze sobą i wyrzucały ogromne głazy do Układu Słonecznego.